Temat klozetu.
A.
Co?
Fuj.
Fuj zrobiła lala, to załóż, ubierz ją teraz ładnie.
No, ciekawie opowiadają o Forbsie, Robertsonie.
No.
Jutro znów się tam przejdę.
No tam nie ma już nic.
Za tydzień.
Fuj.
Jesteśmy umówieni z Joan i Dickiem na sztywną? Przełożymy na przyszły tydzień.
Fuj.
Nie musisz iść, jeśli nie chcesz. Zostań w domu. Tak zrobię.
A to fuj. Fuj.
Ciekawy człowiek.
Mama.
Co?
A to fuj.
Dlaczego zdjęli zdjęcia?
Kiciuś Lulu robi tutaj.
Zdjęli. Na ścianach są gwoździe i jasne plamy. A jedyny obraz nie pasuje. Nie zauważyłem.
O. Daddy. Fuj. To jest fuj.
Dajesz lali am?
Am.
Moja przyjaciółka Laura Louise McBurney z 12. Żona Guya Rosemary. Laura Louise właśnie poznała Guya. Można?
O.
Coś pięknego.
Dałeś lali cukierka?
Przyszła rano. Dobrze się czujesz? Tak, właśnie dostałam okres.
Aha, sam zjadłeś?
I biegasz? Ja nie mogłam się ruszyć. Dan dawał mi gin, żeby uśmierzyć ból.
Dajesz jej malutki kawałek, żeby jej się do buzi zmieścił, tak?
Dzisiaj dziewczęta biorą inne rzeczy. Są zdrowsze niż my.
Ojej, ale dajesz lali am.
This am.
To pokrycie na siedzenia?
No pięknie ją nakarmiłeś.
Poduszki na parapety. A, zapomniałabym. Dla ciebie od Romana i ode mnie. Drobiazg na nowe mieszkanie. Nie trzeba.
This am.
Na ponad 300 lat.
This
No.
am.
Am.
Śliczne.
Da.
W środku jest korzeń tanisu.
Guma.
Da.
Przynosi szczęście. Nie mogę przyjąć.
Mama.
Już wzięłaś?
No.
Załóż.
Da.
Dajesz lali gumę, tak?
Am.
Szybko przywykniesz do zapachu.
Am jej dajesz, tak. Jakie dobre. <laughs> Zabrałeś jej?
Tak ciekawe jak wczoraj? Tak. Dobrze się bawiłeś? Dostałam Prezent.
<laughs> A fuj, ale ją obśliniłeś. A fe.
Nie będziesz go nosić?
Jedzie.
Śmierdzi.